Nie ma większego zagrożenia dla, dla demokracji. Nie ma większego zagrożenia niż odraża, odradzający się nacjonalizm, który w tej chwili w Polsce już nie jest jakąś prawicową ekstremą. Jeszcze kilka lat temu e, nacjonalistów kojarzyliśmy jako właśnie taką grupkę e, ekstremistów prawicowych, którzy hajlują na Górze Świętej Anny, ale zasadniczo nie mają większego znaczenia w przestrzeni publicznej.
Czasem kogoś pobiją też, mamy czarną księgę.
Tak, oczywiście. Natomiast w tej chwili mamy, sytuacja się radykalnie zmieniła. Pod pieczą obecnej władzy, pod pieczą Prawa i Sprawiedliwości, skrajna prawica, neofaszyści rosną w siłę, są zapraszani do lokali Prawa i Sprawiedliwości, są, finanso- są, są po prostu finansowani przez obecną władzę.
No ale Prawo i Sprawiedliwość się dystansuje, to trzeba powiedzieć jednak y, y, rzetelnie, że wyjeżdża do Krakowa jedenastego listopada, żeby właśnie się nie, nie zlewać, nie zszywać.
Jednocześnie finansując. Ale to posłowie Prawa i Sprawiedliwości finansują niektórym grupom O N R dojazd na Marsz Niepodległości. W części samorządów biura poselskie są udostępniane skrajnej prawicy. Więc tutaj nie ma wątpliwości, że jest to pewien skandaliczny, trzeba powiedzieć, sojusz między obecną władzą a skrajną prawicą.
Ciekawe, czy Jarosław Kaczyński o tym wie, bo...
Kilka dni temu zwróciliśmy się z pytaniem do Prawa i Sprawiedliwości, do szefa Prawa i Sprawiedliwości, do prezesa Jarosława Kaczyńskiego, czy zdaje on sobie sprawę ze skali współpracy posłów swojej partii oraz przedstawicieli samorządu reprezentujących Prawo i Sprawiedliwość, ze skali współpracy ze skrajną prawicą, z O N R-em.
I co?
Do tej pory nie doczekaliśmy się żadnej, żadnej odpowiedzi. Zapytaliśmy też o skalę, o skalę współpracy, ale też o skalę finansowania. Ilu posłów finansuje dojazd nacjonalistów na Marsz Niepodległości, jakie to są kwoty, w ilu samorządach udostępniane są narodowcom biura poselskie. W tej chwili nie do, nie, jeszcze nie, nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi, no ale mamy nadzieję, że, że apelujemy do prezesa Jarosława Kaczyńskiego, żeby pochylił się nad tą sprawą i żeby wyciągnął jakieś konsekwencje wobec, wobec tych posłów, którzy no, sprzeciwiają się demokracji, sprzeciwiają się państwu prawa właśnie poprzez wspieranie skrajnej, skrajnej prawicy.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.